Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. 50 milionów złotych trafi do gmin z województwa łódzkiego na budowę przydomowych oczyszczalni oraz sieci wodno-kanalizacyjnych. Pieniądze pochodzą z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Wsparcie przyznane przez Zarząd Województwa Łódzkiego trafi do ponad 40 gmin.
Część gmin, podmiotów się nie załapało z przyczyn formalnych. Te wnioski zostały odrzucone, ale również dla nich mamy ważną, dzisiaj radosną informację. Będzie kolejny nabór wniosków, ponad 19 milionów z dodatkowych środków.
W regionie łódzkim powstanie 6 zbiorników retencyjnych w ramach rządowego programu przeciwdziałania niedoborowi wody. Dodatkowo przeprowadzone zostaną inwestycje na Zalewie Sulejowskim i Jeziorsku. Budowę zbiorników retencyjnych zaplanowano w gminach Parzęczew, Błaszki, Świnice Warckie, Bartkowice, Klonowa i Brzeźno.
Gdzie jak nie w województwie łódzkim i w tym obszarze, w tych zarządach zlewni mają powstać tego typu zbiorniki. Stąd moja dzisiaj wizyta i bardzo dziękuję, panie marszałku, za tą determinację, tą nadgorliwość wręcz w dbaniu o tego typu rzeczy.
Jesteśmy jednym z województw, które jest w najgorszej sytuacji, jeżeli chodzi o brak wody, o zagrożenia suszowe. Tam byliśmy wymieniani w trójce tych najsłabiej pod tym względem posadowionych województw. Mam nadzieję, że to będziemy mogli wspólnie zmieniać. I do tego potrzebne są inwestycje, do tego są potrzebne działania.
Przepis na dotacje fundusze europejskie wspierają kształcenie zawodowe. Pod takim tytułem odbyło się kolejne śniadanie prasowe. Tym razem zorganizowano je w Zespole Szkół Gastronomicznych przy ulicy Sienkiewicza w Łodzi. Szkoła jest przykładem placówki edukacyjnej, która skutecznie sięga po środki z funduszy europejskich. Bezpłatne badania lekarskie, konsultacje, a także konkursy, pokazy mody, występy artystyczne i degustacje lokalnych potraw. To tylko niektóre atrakcje przygotowane dla mieszkanek województwa w ramach Stacji Kobiet zorganizowanej na dworcu Łódź Fabryczna. Filharmonia Łódzka otrzymała najważniejszą nagrodę branży muzycznej w Polsce. Nagrodą Fryderyk 2020 w kategorii Album Roku Muzyka Koncertująca uhonorowano płytę z koncertami skrzypcowymi Emila Młynarskiego, nagraną przez Orkiestrę Symfoniczną Filharmonii Łódzkiej pod dyrekcją Pawła Przytockiego i solistę Pawła Pławnera.
Za dwa koncerty Emila Młynarskiego nagrane w czerwcu ubiegłego roku. To jest wielkie święto muzyki polskiej, wielkie święto Filharmonii Łódzkiej.
Telewizja Centrum Zgierz ma już ponad ćwierć wieku. Jest jednym z najdłużej działających w Polsce operatorów kablowych. Nasz sygnał dociera do tysięcy zgierskich domostw i z każdym miesiącem jest ich coraz więcej. Podstawowa oferta programowa to blisko 150 kanałów cyfrowej telewizji naziemnej i satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Jesteśmy też znaczącym na rynku lokalnym dostawcą sygnału internetowego. Daje to Państwu możliwość zamówienia u jednego operatora obu usług w ramach jednego rachunku i jednej instalacji abonenckiej. Technologicznie w niczym nie ustępujemy ogólnopolskim platformom cyfrowym i operatorom internetowym. Sygnał od lat przekazujemy do Państwa domów również poprzez światłowody. Pełnimy też niezwykle ważną społecznie misję. Oprócz usług komercyjnych jesteśmy jedyną niezależną telewizją w Zgierzu i w powiecie, na bieżąco relacjonując wydarzenia lokalne. Dzięki naszym programom możecie także Państwo zgłaszać swoje bolączki i problemy, a my zawsze dokładamy starań, by pomóc w ich rozwiązaniu. Program lokalny Telewizji Centrum poza siecią kablową można także oglądać przez internet. To sprawia, że z informacją docieramy nawet tam, gdzie nie ma światłowodu. Reklamodawcy zaś za naszym pośrednictwem mogą swoją ofertę zaprezentować nieograniczonej rzeszy odbiorców. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Biuro Obsługi Klienta Zgierz, ulica Lechonia 2, telefon 42 716 16 90, reklama i redakcja programu lokalnego. Zgierz, ulica Chorza 6, telefon 512 100 520. Więcej informacji na naszej stronie www.centrum.zgierz.pl.
Szanowni Państwo, w trosce o bezpieczeństwo nas wszystkich w związku z ogłoszoną pandemią koronawirusa Zarząd Stowarzyszenia Telewizji Kablowej Centrum Zgierz podjął decyzję o zamknięciu biura obsługi klienta oraz punktu kasowego w Zgierzu przy ulicy Lechonia 2 od dnia 16 marca do dnia 25 marca 2020 roku. O wznowieniu obsługi klientów i abonentów w biurze obsługi i punkcie kasowym będziemy informować Państwa na bieżąco. Wszelkie informacje możecie Państwo uzyskać telefonicznie lub mailowo. Biuro Obsługi Klienta 95 100 Zgierz, ulica Lechonia 2. Telefon 42 716 16 90. E-mail bok@centrum.zgierz.pl. Awarię sygnału telewizyjnego oraz internetu prosimy zgłaszać do Biura Obsługi Klienta w dni robocze w godzinach poniedziałek-piątek 8:30 15:30 pod numerem telefonu 42 716 16 90. Zgłaszanie awarii sygnału telewizyjnego oraz sieci internetowej po godzinach otwarcia Biura Obsługi Klienta w dni robocze w godzinach 16:22 oraz w dni wolne od pracy w godzinach 8:22 pod numerem telefonu 604 890 817. Usterki w odbiorze pakietu rozszerzonego, luksusowego i pakietu Kanał Plus Premium prosimy zgłaszać wyłącznie do Biura Obsługi Klienta w godzinach otwarcia. Telefon 42 716 16 90. W związku z zaistniałą sytuacją płatności abonentu za świadczone usługi prosimy dokonywać elektronicznie na poniższe konta bankowe. Dokonując przelewu przez internet, pamiętaj o podaniu szczegółowych danych identyfikacyjnych, imię i nazwisko, numer identyfikacyjny, adres lokalu, którego dotyczy płatność. Jeżeli abonent dokonuje płatności wyłącznie w formie wpłat gotówkowych, wpłatę może uiścić w kasie STVK Centrum Zgierz po zakończeniu okresu zagrożenia pandemią koronawirusa. STVK Centrum Zgierz nie będzie naliczać odsetek ustawowych oraz nie będzie wyłączony sygnał świadczonych usług.
Zawarcie nowej umowy abonenckiej, aneksu do umów, jeżeli zbliża się termin końca umowy oraz zwrotu sprzętu po zakończeniu umowy będą mogli Państwo dokonać po wznowieniu pracy Biura Obsługi Klienta. Wierzymy, że decyzja Zarządu Stowarzyszenia Telewizji Kablowej Centrum Zgierz w jakikolwiek sposób przyczyni się do naszego wspólnego bezpieczeństwa. Pozostańmy w domach dla naszego wspólnego dobra. Jest poniedziałek, 16 marca, Emila Okupska, dobry wieczór. Zapraszam na pierwsze w tym tygodniu wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w serwisie będzie m.in. o pierwszym przypadku zakażenia koronawirusem w powiecie zgierskim, to 22-letnia zgierzanka. Oraz odwołane loty zagraniczne i krajowe, zamknięcie granic.
Najpierw na 10 dni z możliwością przedłużenia o 20 dni, a później o kolejny jeden miesiąc.
Od niedzieli zamknięte są na 10 dni granice naszego kraju dla cudzoziemców. Wszyscy polscy obywatele znajdujący się na terenie poza granicami mogą wracać do Polski. Będą także poddani obowiązkowej 14-dniowej kwarantannie domowej. Zawieszono także międzynarodowe pasażerskie połączenia lotnicze i kolejowe, ale transport cargo działa.
Od północy wróciły kontrole na wszystkich przejściach granicznych Polski, także tych, które są wewnętrznymi granicami Unii Europejskiej. Do kraju mogą wjeżdżać tylko obywatele oraz nieliczni cudzoziemcy, ci, którzy mają potwierdzone związki z naszym krajem.
Najpierw na 10 dni z możliwością przedłużenia o 20 dni, a później o kolejny jeden miesiąc. Polscy obywatele po przekroczeniu granicy zostaną skierowani na 14-dniową kwarantannę. Państwo polskie nie pozostawi ich samych. Natomiast w obecnej sytuacji nie możemy sobie pozwolić na otwarcie granic dla cudzoziemców. Szanowni Państwo, większość przypadków, które następnie są rozsadnikami epidemii koronawirusa w Polsce, to przypadki, można powiedzieć, w ścisłym tego słowa znaczeniu zaimportowane. Czy to z Hiszpanii, czy z Norwegii, oczywiście z Włoch, ale nie tylko z Włoch, z Niemiec, naszego bliskiego zachodniego sąsiada.
Wszystkie cywilne loty pasażerskie zostały zawieszone na co najmniej 10 dni. Do kraju wpuszczone zostaną samoloty czarterowe z Polakami. Obywatele będą mogli wrócić do Polski także transportem kołowym, czyli samochodami osobowymi, busami i autokarami.
Wobec obywateli, którzy mają pragnienie powrotu do Polski w tym czasie, w którym Polska przechodzi Kwarantannę w związku z zagrożeniem epidemicznym. Oferujemy specjalnie do tego celu przeznaczone loty polskimi liniami lotniczymi LOT. I to będzie dotyczyło takich państw jak Wielka Brytania, Irlandia, Cypr, Malta i Stany Zjednoczone.
Natomiast wszystkie międzynarodowe pasażerskie połączenia lotnicze i kolejowe zostały zawieszone. Krajowe połączenia lotnicze i kolejowe działają nadal.
Liczba zakażonych koronawirusem w Polsce rośnie. Do tej pory w naszym kraju stwierdzono obecność koronawirusa u 150 pacjentów. Są i dobre wieści. 3 pacjentów ze szpitala w Cieszynie Śląskim, u których potwierdzono koronawirusa, czuje się już bardzo dobrze. Nie mają objawów chorobowych, oczekują na wynik badań i końca dwutygodniowej kwarantanny. Stan nowych przypadków zakażenia koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych na poniedziałkowy poranek to 25 osób. Potwierdzone przypadki dotyczą mieszkańców Wrocławia, Wałbrzycha, Warszawy, Kalisza, Poznania, Opola, Cieszyna, Tych oraz Łodzi.
Tylko jedna osoba jest w stanie średnim, pozostali pacjenci są w stanie dobrym.
Natomiast jak podała w sobotnie popołudnie Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Zgierzu, pierwszym odnotowanym przypadkiem zarażenia wirusem jest 22-letnia studentka zgierzanka. Obecnie przebywa w Wojewódzkim Specjalistycznym Szpitalu imienia Biegańskiego w Łodzi.
W tej chwili stan wszystkich zakażonych osób jest dobry. Osoby z bezpośredniego kontaktu z osobą zakażoną są objęte kwarantanną.
W powiecie zgierskim liczba osób poddanych kwarantannie domowej wynosi 218 osób. Osoby pozostające pod nadzorem to 255, liczba zarażonych wynosi 4. Przypominamy, że od dziś ograniczono funkcjonowanie Urzędu Miasta Zgierza i podległych mu jednostek. Obsługa interesantów odbywać się będzie jedynie w biurach podawczych na parterach budynków. Sprawdziliśmy z kamerą, jak w czasie pandemii funkcjonuje nasze miasto.
W zeszłym tygodniu rząd podjął decyzję o zamknięciu szkół, uczelni wyższych oraz instytucji kultury. Później podobne ograniczenia objęły m.in. centra handlowe. Wprowadzono też ograniczenie zgromadzeń publicznych, które mogą liczyć maksymalnie 50 osób. Od poniedziałku w Zgierzu nieczynne są wszystkie placówki oświatowe, żłobki, przedszkola, szkoły, a także biblioteki, Miejski Ośrodek Kultury, obiekty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Muzeum Miasta Zgierza i Park Kulturowy Miasto Tkaczy. Nadal zamknięte jest także targowisko miejskie przy ulicy Aleksandrowskiej. Placówki Miejskiego Zespołu Przychodni Rejonowych w Zgierzu koncentrują się na udzieleniu teleporad. Jeśli lekarz po rozmowie uzna, że konieczny jest bezpośredni kontakt, pacjent zostanie zaproszony na konkretną godzinę.
Odwołane zostały planowane wizyty, w tym m.in. zabiegi rehabilitacyjne. Przychodnie MZPR przyjmować będą jedynie pilne przypadki. Na razie nie zostają wprowadzone zmiany w rozkładach komunikacji miejskiej. Ograniczone zostało funkcjonowanie barów i restauracji. Dostępna jedynie sprzedaż na wynos. Wciąż działać będą sklepy spożywcze i apteki. Od dziś do odwołania powiatowa stacja sanitarno-epidemiologiczna w Zgierzu została zamknięta dla petentów. W związku z obecną sytuacją kwalifikacja wojskowa w roku 2020 została zakończona. Wszystkie wezwania wydane przez wójtów, burmistrzów i prezydentów miast do stawienia się do kwalifikacji wojskowej w okresie od 16 marca do 30 kwietnia tracą ważność. Mieszkańcy Zgierza wzięli sobie do serc apele, aby pozostać w domach, bo tylko w ten sposób możemy ograniczać epidemię koronawirusa. Zobaczcie zdjęcia zrobione w niedzielę po południu, na których Zgierz wygląda jak opuszczone miasto. Jeśli możesz, pracuj zdalnie z domu, radzą lekarze i ministrowie. Jednak w poniedziałek zgierzanie musieli wyjść z domu do pracy. Są zawody, które nie mogą pracować w domu. Przykładem kasjerki i kasjerzy. Minister zdrowia Łukasz Szumowski apeluje, żeby nie robić szturmu na sklepy spożywcze, bo nie będą one zamykane. W związku z koronawirusem w mieście pojawiło się wiele plotek dotyczących zamknięcia granic miasta. Uspokajamy, to kolejny fake news, który powstał w związku z epidemią. Podczas piątkowej konferencji premier Morawiecki zaapelował, aby wszelkie informacje czerpać wyłącznie ze sprawdzonych źródeł, jak Ministerstwo Zdrowia czy urzędy wojewódzkie.
19 szpitali w całym kraju jest przygotowanych do przyjmowania pacjentów z koronawirusem. Zostały one przekształcone w szpitale zakaźne. Wśród nich jest placówka medyczna ze Zgierza. Szpital w Zgierzu to placówka, która została przeznaczona całkowicie dla pacjentów zakażonych koronawirusem. Część chorych została przewieziona do innych szpitali. Z kolei ci w dobrym stanie byli wypisani do domów. Nie przyjmowano już nikogo nowego. Od dziś zgierska placówka jest gotowa na przyjmowanie pacjentów z koronawirusem.
Wspólnie z Ministerstwem Zdrowia i Narodowym Funduszem Zdrowia analizowaliśmy możliwości różnych szpitali, które nie są zakaźne i szukaliśmy takiego szpitala, który będzie miał jak najwięcej różnorodnych oddziałów, które są w stanie przyjąć pacjentów z różnymi schorzeniami, od schorzeń urazowych poprzez kobiety w ciąży. I Szpital Zgierski będzie takim szpitalem dedykowanym i mamy nadzieję, że będzie w stanie pomieścić teraz wszystkich pacjentów w najbliższym czasie.
Natomiast jak podaje rzecznik prasowy wojewody łódzkiego,
Szpital w Zgierzu nie będzie na razie przyjmował innych pacjentów, jak tylko tych zakażonych nowym wirusem. Pacjenci muszą udawać się do innych placówek w województwie łódzkim.
cały personel jest przygotowany i przeszkolony pod kątem chorób zakaźnych i wszelkiego rodzaju procedur. Natomiast Narodowy Fundusz Zdrowia w specjalnym komunikacie poinformował, że
W związku z rozporządzeniem ministra zdrowia i ogłoszeniem w Polsce stanu zagrożenia epidemicznego wszystkie sanatoria od 14 marca do odwołania zawieszają czasowo swoją działalność. Prosimy wszystkich tych pacjentów, których leczenie miało się rozpocząć Po 14 marca, czyli na przykład od najbliższego poniedziałku, o pozostanie w domu. Prosimy, nie jedźcie Państwo do sanatoriów. To skierowanie do sanatorium będzie mogło być zrealizowane w późniejszym terminie z zachowaniem obecnego miejsca w Państwa kolejce. Wszyscy nasi pracownicy Łódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia starają się do Państwa dotrzeć i poinformować o tym, żeby nie jechać do sanatorium i poinformować Państwa o obecnie panującej sytuacji. Natomiast jeśli chcą Państwo się z nami skontaktować, można to zrobić w dniu dzisiejszym do godziny 20. Czekamy pod numerami telefonów 275 40 83, 275 40 89, 275 40 81. Jeśli chcą Państwo się dowiedzieć o szczegóły Waszego leczenia sanatoryjnego, najważniejsze jest to, żeby ci z Państwa, którzy mieli rozpocząć turnusy sanatoryjne, pozostali w domu, nie jechali do sanatorium.
Do czwartku pogodę w kraju kształtował będzie pogodny wyż z nad Morza Czarnego. Dopiero w piątek dostaniemy się pod wpływ niżu z nad północno-wschodniej Rosji. Zapraszam na prognozę pogody na najbliższe 3 dni. Już od wtorku z dnia na dzień temperatura będzie pięła się w górę. Tym samym jutro na termometrach będziemy mogli zobaczyć do 14 stopni Celsjusza. Niebo będzie bezchmurne. Środa również pogodna i słoneczna, a na dodatek słupki rtęci pokażą do 15 kresek w trakcie dnia i 5 nocą. Od połowy tygodnia ciśnienie zacznie spadać, ale i tak utrzyma się na wysokim poziomie. W czwartek wyniesie 1021 hektopaskali. Również na czwartek synoptycy przewidują kulminację ciepła, bowiem tego dnia temperatura ma wynieść 17 stopni, wiatr umiarkowany. Natomiast w trosce o bezpieczeństwo nas wszystkich w związku z ogłoszoną pandemią koronawirusa Zarząd Stowarzyszenia Telewizji Kablowej Centrum Zgierz podjął decyzję o zamknięciu biura obsługi klienta oraz punktu kasowego w Zgierzu przy ulicy Lechonia 2 od dnia 16 marca do dnia 25 marca 2020 roku. O wznowieniu obsługi klientów i abonentów w biurze obsługi i punkcie kasowym będziemy informować Państwa na bieżąco. I tą informacją kończymy wydarzenia Telewizji Centrum w poniedziałek. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam tradycyjnie w środę o 18:30. Miłego wieczoru życzę. Pozdrawiam.
Szanowni Państwo, w trosce o bezpieczeństwo nas wszystkich w związku z ogłoszoną pandemią koronawirusa Zarząd Stowarzyszenia Telewizji Kablowej Centrum Zgierz podjął decyzję o zamknięciu biura obsługi klienta oraz punktu kasowego w Zgierzu przy ulicy Lechonia 2 od dnia 16 marca do dnia 25 marca 2020 roku. O wznowieniu obsługi klientów i abonentów w biurze obsługi i punkcie kasowym będziemy informować Państwa na bieżąco. Wszelkie informacje możecie Państwo uzyskać telefonicznie lub mailowo. Biuro Obsługi Klienta 95 100 Zgierz, ulica Lechonia 2. Telefon 42 716 16 90. E-mail bok@centrum.zgierz.pl. Awarię sygnału telewizyjnego oraz internetu prosimy zgłaszać do Biura Obsługi Klienta w dni robocze w godzinach poniedziałek-piątek 8:30 15:30 pod numerem telefonu 42 716 16 90. Zgłaszanie awarii sygnału telewizyjnego oraz sieci internetowej po godzinach otwarcia Biura Obsługi Klienta w dni robocze w godzinach 16:22 oraz w dni wolne od pracy w godzinach 8:22 pod numerem telefonu 604 890 817. Usterki w odbiorze pakietu rozszerzonego, luksusowego i pakietu Kanał Plus Premium prosimy zgłaszać wyłącznie do Biura Obsługi Klienta w godzinach otwarcia. Telefon 42 716 16 90. W związku z zaistniałą sytuacją płatności abonentu za świadczone usługi prosimy dokonywać elektronicznie na poniższe konta bankowe. Dokonując przelewu przez internet, pamiętaj o podaniu szczegółowych danych identyfikacyjnych, imię i nazwisko, numer identyfikacyjny, adres lokalu, którego dotyczy płatność. Jeżeli abonent dokonuje płatności wyłącznie w formie wpłat gotówkowych, wpłatę może uiścić w kasie STVK Centrum Zgierz po zakończeniu okresu zagrożenia pandemią koronawirusa. STVK Centrum Zgierz nie będzie naliczać odsetek ustawowych oraz nie będzie wyłączony sygnał świadczonych usług. Zawarcie nowej umowy abonenckiej, aneksu do umów, jeżeli zbliża się termin końca umowy oraz zwrotu sprzętu po zakończeniu umowy, będą mogli Państwo dokonać po wznowieniu pracy Biura Obsługi Klienta. Wierzymy, że decyzja Zarządu Stowarzyszenia Telewizji Kablowej Centrum Zgierz w jakikolwiek sposób przyczyni się do naszego wspólnego bezpieczeństwa. Pozostańmy w domach dla naszego wspólnego dobra.
Boks MMA i kickboxing. Wiosną szukajcie tego w Fight Clubie. Zabierzemy Was na najbardziej intrygujące pojedynki z całego świata. Przygotujcie się na podróż po miejscach, w których królują pięściarskie rękawice, a ring jest miejscem świętym. W ramach cyklu Fight Mag pokażemy starannie wyselekcjonowane gale Fight Nights Global, Kunlun Fight i Glory of Heroes. A całość okrasimy obszernymi podsumowaniami, analizami i najświeższymi informacjami podanymi w naszych magazynach. Przygotujcie się na najlepsze. Ta wiosna należy do nas.
Superhity PKO BP Ekstraklasy. Sobota, Lech, Legia. Niedziela, Cracovia, Jagiellonia oraz Lechia Arka. Tylko w Canal Plus.